Gość poranka.
Agnieszka Milewska, dzień dobry. Rozpoczynamy program Gość Poranka. Dzisiaj w studio dużo gości, z czego bardzo się cieszę. Porozmawiamy o nieformalnych mistrzostwach. Jakich, to się Państwo dowiedzą już za chwilę. Witam w studio panią Wiesławę Gąsiorowską, dyrektorkę zespołu Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Gołotczyźnie. Dzień dobry, witam panią.
Dzień dobry.
Witam także nauczyciela tej szkoły, pana Dariusza Przyborowskiego, Hubert Napiórkowski, Michał Siembor, uczniowie czwartej klasy technikum rolniczego.
Dzień dobry.
Witamy.
Dzień dobry. Dzień dobry. Pani dyrektor, co to za mistrzostwa w ogóle nieformalne? Gdzie wyście pojechali? Coście tam narobili?
<laughs> My jeździmy bardzo często, pani redaktor. Nasi, nasi uczniowie zwiedzili, powiem, chyba w całą Europę już. Mistrzostwa są związane z tym, że szkoła działa bardzo aktywnie w międzynarodowej sieci szkół i placówek edukacyjnych z sektora zielonego. Co pół roku, zgodnie z rotacją w Unii Europejskiej, kraj przewodniczący Unii organizuje dla szkół i placówek walne zgromadzenie sieci Europea International. Czasami zdarza się tak, że w imprezami towarzyszącymi są właśnie zawody, zawody sportowe dla uczniów tych szkół. Powiem, że w dwa tysiące jedenastym roku, kiedy w Polska przewodniczyła Unii Europejskiej, w Pułtusku odbył się Kongres Oświaty Rolniczej i Leśnej, jak również właśnie takie zawody jak w tym roku w Luksemburgu. W Luksemburgu zawody dotyczyły no, ogólnych branż rolniczych. Uczestniczyło w tym dwadzieścia drużyn z siedemnastu krajów europejskich. Powiedziałam europejskich, bo jeszcze jest Norwegia i Szwajcaria. Także zawody miały bardzo wysoką rangę, no i powiem, że bardzo wysoki poziom.
A jak, jak one się formalnie nazywały? Jaka to jest nazwa? Bo nazwa jest też szalenie interesująca.
Agro Olympics.
Mhm, to były mistrzostwa w...
To były mistrzostwa w, mistrzostwa w umiejętnościach rolniczych.
No właśnie, bo tego nie powiedzieliśmy. To drodzy panowie, jak wy się przygotowywaliście do tych mistrzostw? Co tam trzeba było zrobić, żeby wygrać?
Eee, to znaczy konkurencje były tak bardziej no, z życia wzięte i mieliśmy oczywiście plan wcześniej, który nam dał pan e, Przyborowski, no i z nim to głównie opracowaliśmy strategię.
Ale wiedzieliście, jakie będą konkurencje?
E, tak, tak, wiedzieliśmy, jakie będą konkurencje.
Mhm. Jakie na przykład?
Na przykład było precyzyjna jazda ciągnikiem, cofanie z, z przyczepą, było ustawianie takich skrzyniopalet, to było wszystko, no wszystko było takie bardzo precyzyjne, czy tak powiem.
Mhm. Jakie jeszcze?
Y, Bardzo trudne do wykonania, ale dziękujemy naszym nauczycielom, którzy pomagali nam to wykonać i za trening, y, który
I doping oczywiście.
A to byliście zwolnieni z lekcji, żeby móc potrenować, czy może
y, po
Znaczy
mają panowie po
lekcjach.
po lekcjach głównie, po lekcjach głównie.
lekcjach? Nie było lekko.
Nie było lekko.
Nie było lekko.
Ale może na swoim gospodarstwie panowie mają gospodarstwa, znaczy rodzice jak
Tak, tak,
Jak najbardziej.
się...
tak.
Aha, czyli można było też sobie tam potrenować w domu. Rodzice nie, nie krzyczeli, że tam ropa jest marnowana do ciągnika na, na, na takie jeżdżenie.
Nie, <laughs> nie, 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 nie.
Co jeszcze? Jakie konkurencje jeszcze?
Y, Na przykład składanie silnika od y, kosiarki, y, które było bardzo trudne, bo było bardzo mało czasu, a składanie tego silnika było dość precyzyjne. Y,
Aha, czyli trzeba było złożyć tak, żeby zadziałało, tak?
Tak, znaczy, żeby się kręciło.
Wszystko.
Aha, rozumiem. Co jeszcze?
E, następną taką bardzo trudno, znaczy no trudno, może nie było tak trudne, ale było mało czasu, trzeba było wykonać y, taką instalację hydrauliczną, znaczy poprowadzić po prostu wodę i to wszystko tam dopasować. Było na to ma mało czasu po prostu na to było.
Mhm. To zapytam teraz pana Dariusza, nauczyciela. Pan, jak rozumiem, przygotowywał zawodników, tak?
Po części tak, ja chcę powiedzieć, bo część, niektórzy, którzy mnie znają, niektóre osoby, które mnie znają, cały czas mnie postrzegają jako nauczyciela wychowania fizycznego, bo od wielu lat pracuję w Gołotczyźnie jako nauczyciel wychowania fizycznego, ale od paru lat jestem też instruktorem nauki jazdy kategorii T, czyli na ciągnik rolniczy, jak również, tak, jak również uczę jeździć kombajnem zbożowym, mam taki przedmiot jak pracę maszynami, czyli agregatowanie.
Mhm. A, to byli po prostu pod dobrą opieką, no to, to pierwsi mistrzowie, jakich się pan dochował?
Tak jest, tak, tak. E, także e, moja, moja rola głównie to się opierała na tym, żeby ich tu wspierać duchowo, pomóc przygotować tę konkurencję.
Od duchowego wspierania to jesteśmy my.
Aha, no dobrze, więc e, wszystkie drużyny, nie tylko my, wszystkie drużyny wiedziały, jakie konkurencje będą.
<laughs>
I chcę podkreślić, że było to osiemnaście konkurencji bar, bardzo różnorodnych i bardzo trudnych. Chłopaki wymienili tylko kilka, ale moim zdaniem taka e, dla nich najbardziej męcząca to było budowanie piramidy z cegieł.
O, proszę.
Trzeba było, <clears throat> trzeba było w ciągu piętnastu minut. Większość konkurencji odbywała się w cyklu piętnastominutowym. Część na, tak, również piętnaście minut.
I to składanie tego silnika kosiarki też?
Część konkurencji, na część konkurencji było mniej czasu. Ale wrócę do układania tych cegieł. Trzeba było budować piramidę, składa, której podstawą było dziesięć cegieł, a na szczycie stała jedna. I po ustawieniu tej piramidy można ją było rozbierać i zacząć budować nową. Była to ciężka praca, bo przez piętnaście minut chłopcy zbudowali tych piramid szesnaście. W sumie, prze, można to tak powiedzieć potocznie, przerzucili prawie dwa tysiące cegieł w ciągu piętnastu minut.
No to robi wrażenie.
Ręce naprawdę, ja patrzyłem, tak i dokładnie.
No i precyzyjne.
To trzeba to było ustawić, żeby się to nie przewróciło. Także no, Dla nich było to, wydaje mi się, takie, jeśli chodzi o fizyczne zadanie, naj, najbardziej trudne.
Mhm. Kiedy takie mistrzostwa kolejne?
No my czekamy, mamy nadzieję, że może uda nam się, tu i pani dyrektor wspominała, może u nas zorganizujemy, choć e, trzeba przyznać, że potrzeba tam naprawdę dużych nakładów. Duża organizacja w Luksemburgu, musimy podkreślić, że było to wszystko e, bardzo dobrze przygotowane. Sprzęt najwyższej jakości, sama oprawa, flagi powiewające, nasza biało-czerwona, mamy fotografię, zapraszam na stronę naszej szkoły.
Mhm. I nie trochę z zazdrością zerkali rolnicy na was? Czy przyszli rolnicy?
No, trudno nam powiedzieć, że tak z zazdrością. Nie wiemy, jak tam inne szkoły, ale myślę, że tak.
No i na pewno zazdrościli. No. A co przywieźliście do Polski? Jako pamiątkę? To, co stoi tutaj przed nami, Państwo później obejrzą na naszym radiowym Facebooku, natomiast słuchaczom, e, którzy nie mają internetu, trzeba wytłumaczyć.
Y, Tak, to jest nagroda za zajęcie drugiego miejsca y, w tej olimpiadzie. No i poza tym dostaliśmy jeszcze dużo nagród y, ta- takich przydatnych w gospodarstwie, y, których nie, jest, jest, nie jesteśmy w sposób wymienić, bo było ich bardzo dużo.
A na przykład, co to było? Ja będę dopytywała.
Y, Na przykład y, latarki.
Świetnie.
Klucze.
No przydaje się.
Klucze, e, klucze do... No, klucze e, i co tam jeszcze było?
Ale do naprawy kluczy, jak rozumiem, tak?
Tak, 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 tak. Są takie zestawy, całe zestawy kluczy.
Mhm.
To może ja jeszcze dodam, że w chłopcy czekają na pozostałe, bo w, obiecaliśmy im jako szkoła i jako stowarzyszenie, że zostaną uhonorowani w, na, podczas obchodów Dnia w Patrona i będą to w nagrody rzeczywiście cenne. My cały czas myślimy nad tym, co, co może, co może właściwie, właściwie podkreślić i uhonorować ich wkład, bo ja chcę podkreślić to, że w całe zawody, cała olimpiada i cała ta impreza, całe wydarzenie było prowadzone w języku angielskim. I w, ja jestem dumna z tego, że moi uczniowie, oczywiście, że moi uczniowie tak wspaniale zrozumieli, o co chodzi, bo nie tylko trzeba było zrozumieć od, ale również i dać od siebie, bo trzeba było w te wszystkie szczegóły techniczne, to jest język angielski zawodowy.
Zrozumieli, o co chodzi.
I ja dumna jestem z tego, że nasi uczniowie są, są na tyle sprawni w posługiwaniu się językiem obcym, że potrafią, że potrafią zaistnieć, bo sama ta czołówka, to jest drugie miejsce, ustąpiliśmy tylko gospodarzom. Oni byli na swoim terenie. Świadczy o tym, że nie tylko te wysokie umiejętności rolnicze, ale również i I komunikacja też tutaj była na wysokim poziomie.
Mhm. E, gratuluję serdecznie Państwu tej nagrody. Chciałam zapytać, czy to tylko tych dwóch uczniów ze szkoły, czy byli też inni? Jaka drużyna pojechała?
W, tak jak powiedziałam, w, pojechaliśmy tam jako reprezentacja Europea Polska, Stowarzyszenia Edukacji Rolniczej i Leśnej w Polsce. Do naszej sieci należy kilkanaście szkół i w, powiem tylko, że prowadzimy wiele, wiele projektów już od dziesięciu lat.
A ilu zawodników było?
Naszą Polskę reprezentowało czterech zawodników, dwóch uczniów najlepszych z naszej szkoły i dwóch z zespołu szkół licealno, licealnych i agrotechnicznych w Tucholi. I również opiekunowie w, byli ze szkoły w Tucholi.
Mhm.
W, no i reprezentacja na walne zgromadzenie.
Mhm. Dziękuję Państwu bardzo za to, że Państwo znaleźli czas, żeby przyjechać z Gołotczyzny do nas do Ciechanowa. Gośćmi programu byli pani Wiesława Gąsiorowska, dyrektorka Zespołu Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Gołotczyźnie. Bardzo Pani dziękuję.
Dziękuję.
Pan Dariusz Przyborowski, nauczyciel i instruktor zarazem. Dziękuję Panu bardzo.
Dziękuję.
Oraz e, uczniowie, mistrzowie, pan Michał Siembor i pan Hubert Napiórkowski.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję Panom bardzo. Do usłyszenia, Agnieszka Milewska.
Gość poranka.